Tu są. Sultan.
Wysiądź. Ajajaj. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Gdzie?
A to Lokos.
To lokal, no. Tego GTS-a widzę.
Po drugiej stronie się zatrzymali. Wyszli, wyszli, wyszli.
Leży kierowca GTS-a.
Dobra. Leży, leży. I druga strona ulicy jeszcze.
Nice. Dobra.
Znaczy po drugiej stronie mostu.
Mhm.
Sultan.
No mogę.
To czekaj. To ID. A ja mam w sumie.
5, 6, 6.
Siadaj. A nie możesz.
Nie, poczekaj. Inaczej to zróbmy.
Tak, chyba jest wolny.
Oddaję, Zajebali mnie. Chciałem sprawdzić, jak to jeździ tylko. Ty, a najebcie ich może.
Nie, nie mam jak, nie mam klamy. Nie lutuj mi ziomka.
Albo nie, dobra. Kogoś ten.
Nie, go kurwa nie lutuję, tylko żeby kurwa nie
Kolega.
Luźno.
zabierał aut.
Wali ich, wali ich, wali ich, wali ich.
Dwóch.
Ja się wypierdalam, kurwa.
Zamknij ryj.
Morda chujoza.
Luto.
Ile się siwko teraz?
Teraz.
Powiedz najpierw.
Boli cię to?
Idź do logopedy, idź do logopedy.
Nie potrzebuję.
Spoko.
No PCR. Dona się nie zabija.
No spoko, no będzie jebany.
Zapraszam na duelka.
Ta? Czekasz z Jakijem na duela?
Mogę solo versus trzech wyskoczyć, jeśli cię to boli.
Tata, dostałeś, dobra. Idziesz na rządowy. Elo.
I wyjaśnił.
Ej, mordeczko, nie chcesz klamy kupić? Czego poddajemy na napad?
Co?
Nie chcesz klamy kupić?
Pierdalaj.
A, no to się poddaj. Aż ściany go wpierdolą, kurwa.
Aj, nie trafiłem. Ale on mi ucieknie teraz.
No to...
Ale jakbym walnął, to by w sumie.
Ale dostanie kurwa w trąbę, frajer.
Jest lipa, patrz.
No to jest jakiś chłop.
Czekaj, czekaj, patrz, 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 bo on zawraca.
A.
Ja myślę, że ja się dałem porobić.
O, wysiada chyba, nie, myślałem.
Nie, nie, nie. Elo. Siema.
Elo.
Za nami. Plecy, plecy, plecy. Tutaj jest.
Plecy?
Tutaj jest.
Gdzie?
W tej norze.
Aha, no dobra.
Leży. <laughs> O, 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 o.
Dobra. O.
Siema, jak tam się pierze?
Dzień dobry. Poddaj się.
Nie piję.
Nie możesz go podać, bo on pierze.
Wysiadasz, łapki. Ty pierzysz czy nie? Szybka sprawa.
Nie, nie piję.
A, to dobra, to dzięki, że nie pierzysz, bo jesteś właśnie zakładnikiem.
Dobra.
No, zainwestowałem w modulator generalnie. Zamontowałem sobie modulator na migdałkach, wiesz.
Będzie ramował frajer.
No nie mogę. Śmieciu, czego ty szukasz?
Robicie?
Poddajemy się.
Poddajcie się, wojskarze.
Dobrze, poddajemy się.
Łap. Łap. Łap.
Nie mogę podnieść, poczekaj, nie mogę podnieść.
Łap. Łap.
Nie mogę, ja podnoszę ręce jak coś, ja podnoszę.
Łap. Łap. Łap.
Weź mu zajeb.
Łap.
Nie mogę.
No i git.
Wow, to ukradł.
Bronię się, bronię się, bronię się!
Nie no, broni, będziesz się bronił na ba... Nie będę mówił gdzie.
Na czym, na czym, na czym?
Nie będę mówił gdzie.
A, bitte nicht, bitte nicht, nur nicht das, meine Güte.
Oguras, ogarniesz się czy wypierdolisz?
Ale nie, a czemu?
Typu szybkę.
Musisz mnie teraz puścić, Werocik.
Co ty robisz? Nie, bo ja leżałem.
Nie, teraz to odegrałem.
Si.
O! O! O, do trzech razy sztuka było udane. Teraz musisz mnie puścić.
No, a ta kurwa jeździ tym.
Puszczaj mnie. Bo pójdziesz za Power Gaming.
Skurwysyn tym jeździ.
Gdzie on jest na mechaniku?
Nie mów tak, bo są płaczki.
A, na mechaniku.
Gówno mnie to obchodzi, oddawaj moje ity. To jest lipy. Jedzie, jedzie, jedzie. Czy to on? Tak, to on.
No nie mogę. Co jest grane? Że ja nie trafię mędry.
Zajedź
Weź.
Spodemować go?
Leży. No i co, Garaku?
Ha, gdzie cię zawieźć teraz, Pep?
Ja mam...
Ty, nigdzie.
Nie.
Ja serio.
Oguras, jesteś debilem.
Ja to swojego kurwa
Ja odzyskuję siłę. Ała! Nie, nie, na nogę. Wstaję. Zapraszam poczekalnię, już mi piszę.
Tak?
Mhm.
To co, idziesz? Piki, Piki. Nie, nie, czekaj, czekaj. Piki, halo. Halo. Małpiszon! Małpiszon. Dobra, walić mi tuby, tak czy nie?
Ej, ale Zenek mnie tak wkurwił. Gada, że gra ma agresję, a ja wysiadam, kurwa. Jeszcze jak wysiadam, to problem.
Dawaj, nie masz psychy wysiąść, zajebać
Tutaj jeden kill, opa. Cyk, lokalny.
Panie, I'm star.
Powiedziałem, że leży jeden. <laughs> Nie no, nie powiedziałem.
Nie mam psychy, co? I teraz lecę na bana.
Jaki szczęśliwy.
How to ban on ExileRp. Wiesz, jak jest.
Ja po tej akcji dostałem bana.
Patrz.
Kurwa, więcej tych streamów, to ja już nie wiem, na co patrzeć.
Ej, która ta bitka była z gałganami? To jest DSF.
Nie wiem, stary.
Czemu auto kradniesz?
O, to będzie ta.
A.
Wyjeb mu, wyjeb mu, wyjeb mu, powiedz mu, kurwa, nie wiem, czeska mafia.
Warum hast du mein Auto geklaut, du Hurensohn? Hä? Was los, hä? Was jetzt? Du Schwanz, Alter.
Jebany szwab.
Machst du das noch einmal? Ich schwör's bei Gott.
O, patrzcie to, patrzcie to! <laughs> Nie widziałem.
Dobra, ty kurwa, specjalnie włączony, kurwa, nie ci kurwa pokazać sześciu najebany.
Ej, patrz, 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 jaką sztalugę dałem temu kurwiszonowi z DSF, patrz.
Elo, łapy.
Halo.
Nie!